Dobry wieczór, witam Państwa ponownie. Dariusz Milejczak, minęła godzina 19:30, a to oznacza, że zaczynamy program Otwarta Antena. Byli ministrowie Mariusz Kamiński i Maciej Wąsik trafili do więzienia. Rządzący mówią o przestępcach, opozycja mówi o więźniach politycznych. Prezydent podejmuje skazanych w Pałacu Prezydenckim i jest wstrząśniętym ich osadzeniem. Polityka miesza się z prawem w sposób niespotykany do tej pory w trzeciej RP. W co gra PiS, w co gra rząd? O tym już teraz w rozmowie z Państwa i moimi gośćmi, posłanką z Koalicji Obywatelskiej Katarzyną Kierzek-Koperską. Dobry wieczór, witam serdecznie.
Dobry wieczór.
Pani poseł zdalnie w studio poseł PiS, były minister do spraw Unii Europejskiej Szymon Szynkowski vel Sęk. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Pan pozwoli, najpierw pytanie do pani poseł Koperskiej. PiS cały czas mówi, pani poseł, że Kamiński i Wąsik poszli do więzienia za zwalczanie korupcji. Co pani na to?
No, może zaczniemy od tego, że przypomnijmy, za co tak naprawdę panowie Kamiński i Wąsik zostali skazani. Ano za to, że w latach, w których piastowali funkcję szefów CBA, nakłaniali funkcjonariuszy do działań bezprawnych, fałszowali dokumenty, kreowali rzeczywistość, której nie było, po to tylko, żeby pozbyć się swojego przeciwnika politycznego Andrzeja Leppera i za to właśnie zostali skazani. Zatem trudno tutaj mówić o walce z korupcją. Walka z korupcją jednak podlega pewnym procedurom prawnym, których tutaj panowie absolutnie nie przestrzegali, wręcz przeciwnie, łamali prawo obowiązujące.
I orzekł to sąd pierwszej instancji. Panie pośle, mówicie, że byli ministrowie Kamiński i Wąsik poszli do więzienia za zwalczanie korupcji. Tymczasem mieliśmy orzeczenie sądu pierwszej instancji, że przekroczyli swoje uprawnienia, fabrykując aferę gruntową i tu cytat, tym samym naruszając i działając na szkodę interesu publicznego i prywatnego.
No, po pierwsze warto przypomnieć, że jedno z tych orzeczeń wydał sędzia Igor Tuleja, znany z zaangażowania politycznego, ale to jest na marginesie, uwaga, to nie jest w tej sprawie najważniejsze. Najważniejsze jest to, że za czasów, kiedy CBA zostało stworzone, to była deklaracja Prawa i Sprawiedliwości, że stworzymy biuro walczące z korupcją. Od czasu, jak zostało stworzone, wskaźniki korupcji w Polsce spadły z jednych z najwyższych w Europie do krajów, które najskuteczniej walczą z korupcją.
Wskaźniki wskaźnikami, tu mówimy o konkretnej sprawie, gdzie mieli przekroczyć uprawnienia.
Tak, zgadza się, już do tego przechodzę. Już do tego przechodzę. I tutaj mamy do czynienia ze sprawą, w której co się stało? Otóż do Centralnego Biura Antykorupcyjnego wpłynęła wiadomość, że są biznesmeni powiązani z kręgami władzy, którzy deklarują, że są w stanie odrolnić każdą działkę w Polsce ze względu na swoje kontakty w Ministerstwie Rolnictwa. I w odpowiedzi na te informacje i sprawdzenie, czy one są wiarygodne, Centralne Biuro Antykorupcyjne zorganizowało prowokację, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście tak jest, że ci biznesmeni mają tak daleko idące wpływy, że mogą za pieniądze rzeczywiście tego dokonać. I w trakcie tej operacji, która była realizowana, doszło do przecieku. Doszło do przecieku i do tego, że te osoby, do których te pieniądze miały dotrzeć, zostały ostrzeżone przed tym.
Ale doszło też do stwierdzenia, że nie było przesłanek do tego, żeby taką operację przeprowadzić, panie pośle.
No, jeżeli, panie redaktorze, jest wiarygodna informacja, że są dwie osoby, które mówią o tym, że mogą załatwić w kręgach władzy odrolnienie każdej działki w Polsce, no to chyba obowiązkiem każdego urzędnika, w szczególności z Centralnego Biura Antykorupcyjnego, jest zweryfikowanie tego także za pomocą prowokacji.
Tylko
Służby mają takie możliwości.
pytanie, czy kontrolowana łapówka w tym momencie i w tamtym przypadku, w tamtej sytuacji to było najodpowiedniejsze coś, co oni mogli zrobić, bo okazało się, prokuratura stwierdziła, że nie.
Podejrzewam, że jeżeli byłoby tak, że można było w inny sposób stwierdzić to, że te tezy o tym, że są w stanie to załatwić, są wiarygodne, to pewnie Centralne Biuro Antykorupcyjne by się na to zdecydowało.
Mhm.
Zdecydowało się na prowokację, ponieważ chciało sprawdzić, czy rzeczywiście jest tak, jaka jest ta ścieżka tych pieniędzy, które mają dotrzeć ostatecznie do tych, którzy mają takie decyzje bezprawne podjąć. Ale panie redaktorze, w tej sprawie mamy do czynienia z jednej strony, tak jak mówię, z szefami Centralnego Biura Antykorupcyjnego, którzy obniżyli wskaźniki korupcyjne i w tej jednej konkretnej sprawie na pewno nie działali w sposób taki, który miałby obalić władzę. Przecież oni tam mieli te wiarygodne informacje. Jeszcze później Mariusz Kamiński 2 lata sprawował funkcję szefa Centralnego Biura Antykorupcyjnego również za rządów Donalda Tuska. Dopiero kiedy okazało się, że również politycy Platformy Obywatelskiej są przez Centralne Biuro Antykorupcyjne sprawdzani, tak jak każdy powinien być sprawdzany, wówczas został zwolniony i wówczas zaczęły się problemy, wówczas zaczął się ten proces.
Czyli sprawa czysto polityczna. Czyli sprawa czysto polityczna w pana opinii.
Tak uważam, absolutnie.
Poseł Koperska, bardzo proszę.
Zaznaczę tylko, że panowie mieli wówczas obowiązek również poinformować czy uzyskać zgodę prokuratora generalnego na tego typu działania, a jednak nie wystąpili o taką zgodę, nie mieli takiej zgody. Nielegalne podsłuchy, nielegalne preparowanie pieczątek, dokumentów to nie są działania operacyjne służb. Nawet jeżeli było jakiekolwiek podejrzenie co do możliwości popełnienia przestępstwa, to jednak działanie poza prawem nie może być akceptowane w państwie, które jest państwem prawa i państwem demokratycznym. I tak orzekł sąd. Wyroków sądu się nie podważa, wyrok sądu jest ostateczny, jak już w tej chwili wiemy.
Więc dzisiaj mówienie o tym, że panowie są niewinni, no jak wiemy, całe więzienia mamy ludzi, którzy twierdzą, że są niewinni. To jest jakieś naturalne takie wyparcie osoby, która jest skazana, która musi pójść do więzienia, więc może nie powinno mnie to dziwić, ale jednak przestępstwo było i mamy dzisiaj tego skutki.
Pan Michał na linii. Panie Michale, dobry wieczór, słuchamy pana.
Dobry wieczór państwu. Ja chciałem powiedzieć pani poseł, już niech pani nie mówi o tym przestrzeganiu prawa, bo sądy skazały. Wyrok Sądu Najwyższego był, że panowie, że ten marszałek Sejmu nieprawidłowo odebrał mandaty panu Kamińskiemu, panu Wąsikowi i tego jednak nie przestrzegacie. Ale ja nie do tego chciałem powiedzieć. Mam już trochę lat. Nie wiedziałem, że doczekam się jednego. W Europie jest jeden podobno Łukaszenko, a teraz się narodził drugi Łukaszenko. Ma na imię Donald. Tak, proszę panią, ma na imię Donald.
Dziękuję panie Michale. Dziękuję panie Michale za ten telefon. Panie pośle, dziś rozmawialiśmy z ministrem Szłapką, który powiedział, że to jest początek tak naprawdę stawiania zarzutów zarówno Mariuszowi Kamińskiemu, jak i Maciejowi Wąsikowi, bo za chwilę dojdą zarzuty za Pegasusa.
Znaczy nie wiem, jaką wiedzę i skąd ma minister Szłapka, który mam wrażenie, że pozostał w roli happenera, a nie czuje się ministrem. Ja bym chciał usłyszeć, co on po miesiącu od objęcia funkcji zrobił dla Poznania, jakie ma plany na wydarzenia międzynarodowe w Poznaniu. Niech tym się zajmie. On już nie jest happenerem, on nie powinien biegać z kartonami i wygłaszać do mediów różnych tez, tylko powinien wziąć się do pracy. Jego zostawmy. W tej sprawie jest istotna inna rzecz, że mamy do czynienia z dwójką funkcjonariuszy publicznych, posłów, byłych ministrów spraw wewnętrznych i administracji, którzy w takim trybie, mimo ułaskawienia prezydenta i mimo tego, że na możliwość takiego ułaskawienia wskazuje się w doktrynie. To nie jest rzecz jakaś wymyślona. W doktrynie, gdzie uczy się studentów, mówi się o tym, że prezydent na każdym etapie postępowania może takiego ułaskawienia dokonać. Mimo to siłowo wkracza policja do Pałacu Prezydenckiego, zatrzymuje posłów i oni trafiają do aresztu. No to jest rzecz rzeczywiście, która zbliża Polskę do krajów raczej wschodnich, takich jak Białoruś. Jeżeli do tego dodamy, panie redaktorze, to, że minister kultury narzuca siłowo, bezprawnie nowe władze w Telewizji Polskiej. Dzisiaj sąd orzekł w tej sprawie, że te władze zostały bezprawnie, odmówił wpisu do Krajowego Rejestru Sądowego. No to tutaj to dlaczego nie wyciągniemy w tej chwili w takim razie wniosków z tej decyzji? Jakie są konsekwencje prawne z tej decyzji? Minister kultury powinien nie tylko ponieść konsekwencje polityczne, ale również prawne, ponieważ naraża spółkę na bardzo istotne straty, wielomilionowe straty, a okazuje się, że te władze są mianowane bezprawnie. Mamy do czynienia w tej chwili z festiwalem bezprawia, a pani poseł mówi o tym, że osoby, które walczyły z korupcją, słusznie trafiły do więzienia. No dla mnie jest to po prostu coś niebywałego.
Festiwal bezprawia, tak mówi minister Szynkowski vel Sęk. Pani poseł, jak się pani do tego odniesie?
No, <laughs> nawet powiem szczerze, że trudno odnosić się do tak no niebotycznie no niejasnych argumentów, jakie pan poseł tutaj nam próbuje przedstawić. Ja tylko chciałabym zwrócić uwagę na jedno. Pan prezydent ułaskawił dwóch panów posłów w sposób niezgodny z prawem. O tym się wypowiedział już w uchwale Sąd Najwyższy w 2017 roku, a na podstawie kasacji złożonej przez rodzinę zmarłego Andrzeja Leppera w 2023 roku w maju Sąd Najwyższy skierował sprawę do ponownego rozpatrzenia i w grudniu mieliśmy wyrok ostateczny. Pan prezydent nie mógł ułaskawić dwóch panów przed wydaniem tego wyroku w drugiej instancji, dlatego że tak mówią przepisy prawa. I państwo się powołujecie, że mógł, ale tylko chciałabym dokończyć.
No ale właśnie powiedziałem co innego, pani poseł. No.
Państwo mówicie, że mógł. Ja chciałabym wskazać na artykuł 42 ustęp 3 Konstytucji, ponieważ państwo mówicie, że Konstytucja jest najwyższym aktem prawa i to jest prawda. Konstytucja, jeżeli nie reguluje pewnych kwestii, odnosi się do ustaw, które też są źródłem prawa w Polsce. Ale tenże artykuł 42 mówi o tym, kto jest osobą winną. No i winną jest osoba ta, która jest skazana prawomocnym wyrokiem sądu. Wyraźnie jest to napisane, prawomocnym wyrokiem sądu. Więc zapytajmy pana prezydenta, kogo on uniewinnił w 2015 roku. Zresztą pan profesor Zimmermann, który jest autorytetem w dziedzinie prawa, który był promotorem pracy doktorskiej pana prezydenta, dzisiaj mówi wprost, ja nie wiem, z jakich książek uczył się pan prezydent po doktoracie na mojej uczelni, ale na pewno ja nie uczyłem go takich rzeczy. Więc proszę nie mówić, że studentów uczy się tego, że na każdym etapie postępowania pan prezydent ma prawo zastosować akt łaski.
No ale jest to w podręczniku profesora Grzegorczyka, w podręczniku profesora Waltosia, no to jest napisane, no.
Tak, a propos profesora Waltosia, na którego często powołuje się Prawo i Sprawiedliwość, panie ministrze, dziś rozmowa z profesorem Waltosiem, który powiedział tak, nie można ułaskawić w trakcie toczącego się procesu. Słowa profesora Waltosia, aczkolwiek faktycznie w jego podręczniku takie sformułowanie istnieje, zmienił zdanie.
To pisał co innego, zmienił zdanie, no cóż począć. Polityka zmienia zdanie również prawników, również profesorów prawa, to przykre.
Pani poseł mówi o kwestii uniewinnienia. Nie chciałbym tutaj tego wątku rozwijać, bo pewnie zeszłoby nam bardzo dużo czasu. Przecinek przy rozmowie, pan Paweł na linii. Dobry wieczór, słuchamy.
Dobry wieczór. No więc sytuacja jest taka, że sądy w zasadzie w większości krajów świata no sympatyzują w zasadzie z lewicą, z tymi poglądami lewicowymi. I faktem jest, i to jest problem nie tylko Polski, że wymiary sprawiedliwości Ludzi oskarżonych o przestępstwa wszelakie, o lewicowych poglądach traktują łagodniej niż innych.
Panie Pawle, ja myślałem, że sądy są niezależne i niezawisłe.
Teoretycznie oczywiście tak, ale praktyka mówi co innego. A poza tym, no, zobaczmy sobie na Parlament Europejski. Tam siedział kiedyś w parlamencie pan Panzeri, pani Ewa Kaili, sprawę za korupcję miała też pani Jurowa. Także korupcja jest ogromnym problemem, a ludzie, którzy walczą z tą korupcją, są zwalczani. Ja nie mówię, że minister Wąsik czy tam minister Kamiński nie dopuścili się nadużyć, bo nie znam dokładnie tej sprawy, ja ją znam z telewizji, to trudno cokolwiek powiedzieć, ale chciałbym pani z Platformy powiedzieć, że wszystkie bez wyjątku rządy po 89 roku łamały konstytucję, bo ona na przykład gwarantuje dostęp pełny do służby zdrowia, a z tym jest ogromny kłopot. Wszyscy łamaliście konstytucję i to w najbardziej newralgicznym punkcie, gdzie chodzi o ludzkie zdrowie. To wszystko, dziękuję.
Panie Pawle, też ciekawy głos. Dziękuję. Pani poseł, w takim razie jak pani myśli, co teraz zrobi prezydent?
No, prezydent może ułaskawić i to zrobić teraz zgodnie z prawem panów Wąsika i Kamińskiego. No i jestem ciekawa, czy ma zamiar taki ruch poczynić, dlatego że nie ma tak naprawdę innej drogi wyjścia dzisiaj, jeżeli chce, aby panowie trafili na wolność. A przecież powiedział, że zrobi w tej kwestii wszystko. Zobaczymy, na ile istotni i ważni są koledzy pana prezydenta dla niego, pan Wąsik i pan Kamiński, i czy zastosuje prawo łaski teraz już skutecznie.
To pytam pana ministra, co pan wie, czy już wiadomo, jaki krok może i jaki ruch może teraz wykonać prezydent Andrzej Duda? No bo pojawiają się takie głosy także ze strony rządzącej, że tak naprawdę nie chodzi tutaj o kwestię ułaskawi czy nie ułaskawi, tylko dalszej eskalacji i być może przyspieszonych wyborów.
Znaczy to zupełnie nie chodzi o to, czy ważni są ci koledzy, czy inni, to może w Platformie takie zasady obowiązują. Tutaj ważne są przepisy prawa. Jeżeli prezydent podjął raz decyzję o ułaskawieniu i ta decyzja pozostaje w mocy, no, drugi raz podejmowanie tę decyzję, panie redaktorze, Sąd Najwyższy, jeżeli pan już podjął ten wątek, ocenił tą sprawę, właściwa Izba Sądu, czyli Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych oceniła tą sprawę.
Podważył ją Sąd Najwyższy.
I teraz jest też ważny element, tak? Bo państwo mówicie, to nie jest właściwa izba, marszałek Hołownia mówi, to nie jest właściwa izba. To jest tak wyrazisty przykład wybiórczego stosowania prawa. Ja panu powiem, że w 2018 roku Rzecznik Praw Obywatelskich Adam Bodnar, dzisiejszy minister sprawiedliwości, jedną z pierwszych swoich spraw skierował do Sądu Najwyższego właśnie do Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, która przyznała mu rację w jednej ze spraw i on później pokazywał tą decyzję Uznawał tą decyzję. Dzisiaj mówi się, że ta izba jest niewłaściwa, jest oceniana jako niewłaściwa, a ona za chwilę oceni
Bo nie uznaje jej żaden europejski trybunał.
ważność wyborów i to wtedy będzie właściwa do tego, czy będzie niewłaściwa. To jest wybiórcze stosowanie prawa, to jest falandyzacja prawa ze strony Platformy Obywatelskiej. A ciekawe jest to, że pani poseł zupełnie nie odniosła się do decyzji dzisiejszej, ja to wspomniałem, Krajowego Rejestru Sądowego odmawiającego wpisu nowych władz wybranych niezgodnie z prawem w telewizji.
No to dajmy się odnieść, pani poseł, i telefon, bo mamy kolejnego widza na linii. Pani poseł, bardzo proszę.
Niestety nie znam, musiałabym się zapoznać, nie będę na ten temat zabierać głosu.
Nie znam, nie wiem, nie słyszałam.
Natomiast jeszcze raz przypomnę, 2017 Sąd Najwyższy stwierdza, że pan prezydent nie mógł zastosować prawa łaski.
Tak.
2023 rok sprawa trafia z powrotem do sądu rejonowego. W związku z tym proszę nie mówić, że Sąd Najwyższy tutaj stanął po stronie pana prezydenta.
Ta sprawa była oceniona przez Trybunał Konstytucyjny. Ta sprawa z decyzji Sądu Najwyższego z 2017 roku była oceniona przez Trybunał Konstytucyjny. I Trybunał Konstytucyjny stwierdził, że Sąd Najwyższy nie ma prawa limitować prawa łaski konstytucyjnego prawa pana prezydenta.
Z drugiej strony Trybunał, profesor Piotrowski powiedział bodaj wczoraj, że Trybunał Konstytucyjny nie ma prawa zajmować się rozpoznawaniem spraw karnych, bo to kompetencja władzy sądowniczej.
Ale ma prawo zajmować się kompetencjami organów państwa, w tym przypadku oceniał kompetencje prezydenta i czy ona może być ograniczana.
Kolejny telefon na linii. Dobry wieczór, słuchamy.
Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie.
Dobry wieczór.
Na początku bym prosił, panie Szynkowski, niech pan trochę się ostudzi, bo naprawdę emocje panem targają niesamowite. To raz. A propos akcji, pan mówił, że siłowe wejście do Pałacu Prezydenckiego.
Raczej nie, wie pan.
Gdzie pan to widział? Czy ktoś został poszkodowany? Chyba nie. Chyba było normalne wejście policji, wiedzieli o wszystkim.
No nie ma w jakich mediach tego zobaczyć, proszę pana, dlatego, bo nie ma już wolnych mediów.
Tym, proszę pana, SOP i policja to jest jedno ministerstwo, oni ze sobą współpracują. Pan jest zdziwiony, bo ja nie. Jeśli pan był w rządzie, no to niestety, to nie wiem, o czym pan mówi. A propos Sądu Najwyższego, orzeczeń sądowych, historia to wszystko osądzi, bo ile mamy komentarzy, tyle decyzji sądu, także poczekajmy ze wszystkim, ze spokojem. Polejmy się zimną wodą na głowę.
Dobra, dziękuję za ten telefon i za ten głos. Panie ministrze, wrócę do pytania, które zadałem przed chwilą, ponieważ pojawiają się takie głosy, że w tej grze chodzi o eskalację i przyspieszone wybory.
Znaczy, jeżeli ktoś eskaluje, to przepraszam, kto eskaluje w tej sprawie? To znaczy, no, jeżeli minister Sienkiewicz wynajmuje osiłków, których ja spotkałem w papie o 3:00 w nocy, wie pan, dzień przed Wigilią, którzy weszli tam, żeby siłowo przejąć władzę, no to ja czegoś takiego jeszcze nie widziałem, prawda?
A taki scenariusz ze przyspieszonymi wyborami, on jest na tapecie, jest możliwy, panie ministrze?
Jeżeli wchodzi policja do Pałacu Prezydenckiego, pan się spodziewał, panie redaktorze, jestem ciekawy, czy pan się spodziewał, albo pani poseł się spodziewała, że tak będzie wyglądał pierwszy miesiąc rządów Platformy Obywatelskiej, że mamy ochroniarzy osiłków w papie i policję w Pałacu Prezydenckim.
Nikt się nie spodziewał zatrzymania w Pałacu Prezydenckim, panie pośle, ale pytam...
Czy państwo się tego spodziewaliście, że takie będzie przywracanie praworządności?
No,
Znaczy ja się spodziewałam, że...
Niech pani poseł powie, pana redaktora uwolnię od odpowiedzi na te pytania, ale niech pani poseł powie, czy tak sobie wyobrażała funkcjonowanie jako poseł w nowej większości i co dalej?
a ja chętnie odpowiem za chwilę, ale pani poseł, bardzo proszę.
Ja się spodziewałam, że państwo uznacie wynik wyborów i uznacie, że po prostu wasze rządy się skończyły.
Ale nikt tego nie kwestionuje wyników wyborów.
Natomiast widać z każdym dniem, że nie uznajecie tego, że chcecie dalej mieć wpływ i na sądy, i na prokuraturę, i na wszystkie organa państwa, tam gdzie jeszcze możecie. Ale panie pośle, proszę posypać głowę popiołem i przyznać, przegraliście, a wiele chaosu, który wprowadziliście głównie właśnie w sądownictwie, dzisiaj mamy tego skutki i dzisiaj mamy niestety jakieś uchwały, wyroki izb, które są nieakceptowane przez trybunały europejskie.
Gdzie my mamy wpływ na sądy? Nigdy nie mieliśmy wpływu na sądy. Uchwały to mamy Sejmu. Uchwały to mamy Sejmu, na podstawie którego państwo chcecie rządzić.
Ludzie tego nie rozumieją, manipulujecie opinią publiczną, natomiast dzisiaj potrzebny nam jest spokój i potrzebne nam jest wyciszenie tych emocji, poukładanie
No to bardzo Donald Tusk skutecznie wycisza te emocje.
jeszcze raz trójpodziału władzy, jaki był przed 2015 rokiem, a państwo żeście go po prostu zniszczyli przez te 8 lat.
To skutecznie ochroniarzami Donald Tusk w Polskiej Agencji Prasowej wycisza emocje. Muszę pani powiedzieć, że to jest bardzo ciekawa metoda na wyciszanie emocji, żeby o 3 rano wprowadzać osiłków, których się nie chcą przedstawiać do Polskiej Agencji Prasowej.
Ale co pan tam robił o 3 rano? Panie pośle, co pan tam robił o 3 rano?
Prowadziłem tam interwencję poselską, ponieważ narzucono tam nielegalne władze, pani poseł.
Telewizja publiczna jest naszą...
I pani powinna zamiast dzisiaj próbować tego bronić jako nowy poseł, pani powinna się wstydzić tak naprawdę przychodzić do programu i bronić tego, że wchodzi się z ochroniarzami, z silnymi ludźmi, o których kiedyś mówił minister Siemoniak, z silnymi ludźmi, osiłkami wchodzi się, żeby przejmować władzę.
Telewizja publiczna... Tak. Ale jakby mi pan...
Wie pani? To jest po prostu wstyd
Panie
To dajmy
i pani się powinna wstydzić.
pośle, ja się nie wstydzę, wręcz przeciwnie.
odpowiedzieć jeszcze poseł Koperskiej.
Ja uważam, że to państwo się powinniście wstydzić, ponieważ telewizja publiczna jest naszym wspólnym dobrem, a nie tylko państwa partii.
Pani autoryzuje takie metody tych osiłków.
I dlatego mamy prawo wyciszyć w niej emocje i skończyć z hejtem i manipulacją, jakie miały miejsce przez ostatnie 8
To pani wycisza tymi osiłkami, tymi ochroniarzami te emocje, tak? Czy pani, jeżeli pani chce wyciszyć emocje, to pani najmuje firmę ochroniarską z ochroniarzami, żeby wyciszać emocje, czy jakieś inne ma pani metody?
lat.
Bo jestem ciekaw.
Ale państwo zablokowaliście możliwość pracy tym ludziom.
Ale okazało się, że te władze są mianowane nielegalnie. Dzisiaj przyznał to Krajowy Rejestr Sądowy, a pani mówi, że pani nie zna tej sprawy. To niech pani może zapozna się z tą sprawą, bo to warto, polecam.
Ale nie w tej sprawie się tu spotykamy dzisiaj, panie pośle.
Nie, spotykamy się w sprawie bezprawnych działań Platformy Obywatelskiej i chciałbym o nich podyskutować, a pani nie jest nieprzygotowana, no żałuję.
Panie redaktorze, proszę powiedzieć, w jakiej sprawie.
Pan Henryk na linii. Panie Henryku, dobry wieczór. Ostatni telefon, który wpuszczam na antenę.
Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór.
No właśnie tak słuchając tę dyskusję, właśnie mam jedno wielkie pytanie, bo cały czas mi to tkwi, jak w tym nowym rządzie to wszystko wygląda. Dwóch naszych panów posłów, którzy walczyli z korupcją, z tym całym złodziejstwem, zostały zatrzymane i są w areszcie. Moje pytanie, to na czym to polega, że strzeli prosto do Brukseli i jako eurodeputowany? To jest normalnie wstyd. Wstyd, co ten rząd robi. To wszystko, dziękuję.
Pytanie retoryczne z jednej strony, ale dam jeszcze pani poseł się odnieść. Bardzo proszę.
Znaczy, no, proszę państwa, panowie zostali skazani prawomocnym wyrokiem sądu. Gdyby to dotyczyło każdego innego obywatela, zwykłego Polaka, zwykłej Polki, nie będącej politykiem, nie mielibyśmy tutaj w ogóle żadnej dyskusji. A jeżeli panowie są politykami, trafili do więzienia, to wcale nie są więźniami politycznymi, wbrew temu, co mówi PiS, ponieważ w tej sytuacji polityk mógłby zrobić każdą jedną, dokonać każdego jednego przestępstwa i zawsze byłby nazwany więźniem politycznym.
A Włodzimierz Karpiński, o którego wspomniał tutaj Telewidz, on trafił z aresztu do Europarlamentu.
Oni trafili za przestępstwa, które popełnili.
To jest każdy może na to liczyć, czy nie?
Ale panie pośle, ale proszę mi pozwolić dokończyć jedno zdanie.
Ale proszę powiedzieć, czy Włodzimierz Karpiński, który stał się europoseł Platformy Obywatelskiej, trafił z aresztu do Europarlamentu.
Ale
Każdy obywatel może na to liczyć, czy tylko wybrani obywatele? Jak pani sądzi?
panie pośle, raz jeszcze chcę powiedzieć, każdy jeden ma być traktowany tak samo w Polsce, obywatel, obywatelka.
A nie jest właśnie, tu jest problem.
I jeżeli jest skazany, to musi trafić do aresztu, bo tak działa państwo prawa. Nie rozumiem państwa zdziwienia, nie rozumiem
Ale Włodzimierz Karpiński trafił z aresztu do Europarlamentu.
tej całej frustracji, tego napędzania emocji wśród społeczeństwa.
A to nie jest frustracja, wie pani, to jest słuszne oburzenie na bezprawie, które państwo fundujecie.
Dlatego, że właśnie bezprawiem byłoby, gdyby panowie z jakichś powodów, dlatego, że mają kolegę na najwyższym urzędzie w państwie, byli przechowywani w Pałacu Prezydenckim, chronieni, asymilowani od społeczeństwa tylko dlatego, że pan prezydent uznał, że w ten sposób może ich chronić.
Niech pani już skończy z tymi kolegami, to u was tak działa. Tutaj w Prawie Sprawiedliwości to tak nie działa.
Nie można stosować takich bezprawnych metod w państwie prawa.
Jutro protest w Warszawie w Wolnych Polaków, tak go nazywacie, chociaż wcześniej miał się nazywać w obronie wolnych mediów. Ilu osób się spodziewacie w Warszawie w czwartkowy wieczór?
Mobilizacja jest bardzo duża.